Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer jeden.
Wyborco, proszę o Twój głos. Urszula Ziółkowska, lista numer jeden, pozycja sześć.
Nazywam się Zofia Pawlik, jestem na liście Polskiego Stronnictwa Ludowego numer jeden, pozycja siedem.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Skierkowski, kandyduję do Sejmiku Województwa Łódzkiego z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Proszę o Państwa głos. Lista numer jeden, pozycja dziewięć.
Sejmik Województwa Łódzkiego to instytucja, gdzie zapadają kluczowe decyzje dotyczące funkcjonowania i rozwoju naszego regionu. Naszym wspólnym obowiązkiem jest wybrać osoby merytorycznie przygotowane do tej roli o wysokich standardach etycznych. Od dwunastu lat pracuję na stanowiskach kierowniczych w Rządowej Agencji Płatniczej zajmującej się dystrybucją środków unijnych. To bogate doświadczenie chciałbym wykorzystać dla rozwoju naszego województwa.
Samorząd. Tu zaczyna się Polska. Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer jeden.